Jesteśmy na terenie pałacu. Przed nami Pałac Miroszewskich, nazywany również Pałacem Gzichowskich. Pałac wybudowany na początku XVIII wieku, bo w 1702 roku Kazimierz Miroszewski postawił tutaj okazałą budowlę na miejscu starego drewnianego dworu. No i idą nasze piękne dziewczyny, wystrojone, dlatego że dzisiejsza wędrówka połączona jest również z wędrówką malarską Bezdroża po drodze naszej koleżanki. Udamy się na piękną wystawę malarską, będziemy podziwiały jej twórczość artystyczną. Jak to w pałacu? Trochę strasznie, trochę hałaśnie. Nigdy nie wiadomo, gdzie, o właśnie, gdzie co huknie, gdzie co buchnie. O, i dotarłam na wystawę naszej koleżanki. Piękne obrazy, a do tego wiersze napisane też przez naszą koleżankę Iwonkę Sikorę-Smoleń. Pozwolę sobie zacytować. Chodź ze mną na spacer nocą, chodź ze mną na spacer aleją. Niech noc Ta będzie spokojem. Niech myśli senne szaleją. Chodź ze mną na spacer nocą. Chodź ze mną na spacer aleją. Niech noc cię otuli wokoło, a lampy uliczne się śmieją. Morfeusz niech zagra ci cicho, Morfeusz niech ześle marzenia, bo tego trzeba ci bardzo, relaksu i odprężenia. I znowu chodzimy po komnatach pałacowych. Oglądamy przepych. Mieroszewski bardzo sobie cenił przepych i bogactwo. Lubiał wystawne życie, huczne zabawy do białego rana, co przeszkadzało najbliższym sąsiadom. Poskarżyli się księdzu, ale niestety nawet ksiądz nie mógł na to wpłynąć. Mieroszewski przegnał księdza i okazało się, że jego dusza po śmierci pokutuje i błąka się tutaj po okolicy, po pałacu, a najczęściej możemy go spotkać w ogrodzie za pałacem, gdzie błąka się pomiędzy dwoma rzeźbami figur boga wina i winorośli, Bachusa i bogini wiosny Flory. Pójdziemy tam później po wystawie i odnajdziemy te rzeźby. Rzeźby prawdopodobnie są z XVIII wieku. To charakterystyczne skrzypienie podłóg. I zwróćcie uwagę tak na przestrzał pomieszczenia w takim układzie amfiladowym. Można przejść cały pałac, przechodząc z komnaty do komnaty. Piece kaflowe zachwycają.
To idziemy z tyłu za pałac do ogrodu w poszukiwaniu niespokojnego ducha Mieroszewskiego, który błąka się tutaj pomiędzy dwoma rzeźbami. A nad ranem o świcie siada na konia i znika we mgle. No i są dwa piękne posągi, rzeźby. Tu jest bóg wina i winorośli, Bachus, a nieopodal Flora, bogini wiosny i kwiatów. No to idziemy sobie ścieżką w parku poszukać ducha Mieroszewskiego. A na wprost pałacu widać zamek.
Tak, proszę siadać, bardzo proszę. Witam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. To przepiękne czerwcowe popołudnie w Pałacu Mieroszewskich. Jest mi bardzo miło Państwa powitać na wernisażu wystawy noszącej tytuł Bezdroża po drodze – malarskie wędrówki Anny Ciszewskiej, artystki, która nas dzisiaj po południu ściągnęła właśnie do Muzeum Zagłębia w Będzinie. Pięknie witam artystkę.
To bardzo szczęśliwe posunięcie. Efekty tych działań za chwilkę będą Państwo mogli podziwiać, kiedy otworzymy symbolicznie wystawę. Proszę powiedzieć, Pani prace wykonywane przedstawiają różną tematykę. Te prace, które gościmy na naszym...
Mnie świat. <laughs> Przede wszystkim. No i te wędrówki po Jurze. <laughs> No bo mamy takie malownicze okolice, że no gdzieś możemy być, ale to nie tylko, bo to jest Wenecja, to jest Kazimierz, to jest każde miasto, gdzie są piękne uliczki, gdzie moja wyobraźnia. <laughs> Gorzej niestety jest z portretami. No to jest temat taki...
Portrety to jest bardzo ciekawy temat akurat w Pani ujęciu, ponieważ często wzbogaca Pani swoje prace różnymi elementami takimi, powiedzmy sobie, dodadzonymi.
Że potrafię bardzo długo malować. W sensie długo malować, bo nie mam pomysłu na daną twarz i ja mówię, że jak patrzę na kogoś, to ja muszę zobaczyć. To znaczy pomysłowy Dobromir, po prostu musi się żarówka i wtedy zobaczę to dziecko w wianku, czy z motylami, czy gdzieś w kwiatach. No tak chcę malować, tak to czuję. Nie po prostu taki zwykły portret, że dostaję legitymację i maluję, tylko właśnie...
Jest on wzbogacony dodatkowo.
Jakoś szybciutko poszło. Czy Państwu nasuwają się jakieś pytania do naszej artystki? Bo to tak jakoś migusiem poleciało.
Że kiedy pada, kiedy laskówce na deszczu mokną, siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, barwy popiołu przybrały nieba. W ciszy tak smutno szepce zegarek o czasie, co mi go nie potrzebuje. Skoro niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką, więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni, niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Znaną, przegonimy wiatr wesoły, co po fali gna, oznaczymy kraj zakochanych, długość plaż, szerokość ta. Miłowania godni jak wilcy, nauczymy się w tym kraju od pierwszego dnia słów, którymi mówią tubylcy. Szabadabada, szabadabada. Odkryjemy miłość nieznaną, czas szczęśliwy nam zaniosą nie pewnego dnia. Twe ramiona łódź Magellana, serce twe busola ma. Znów będę czuć, że jest tak zakochać, ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak.
Noc trwa, już potem powróci mój szary świat. Noc trwa, już potem powróci mój szary świat. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą. Noc tańcz, ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą. Noc tańcz, potem powróci mój szary świat.
Twoje ulice. Śniłem sobie ciebie, gdy śpiewałem głośno pod prysznicem słowa. Ten małomiasteczkowy rytm, melodia małomiasteczkowa, z małego miasta wielki sen. Sam znowu jadę do ciebie, znowu jadę do ciebie sam, znowu jadę do ciebie, znowu jadę do ciebie sam, znowu jadę do ciebie, znowu jadę do ciebie.
O, już się nie zmienię. Więc przez płonący las przeprowadź mnie. Niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie. Jak wielka rzeka wpłyń uratuj. Jest, by z dnia na dzień oszaleć tak.
Miłość w słowach się nie mieści, dam ciszy grać. Trochę peszy mnie ta chwila i raz po raz chwytam jej bezmiar w dłoń i chowam, by tu miała schron, tu
Tyle będzie nas i tyle będzie nas, ile w nas światła jest, ile w nas światła jest. Tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Tarararara, ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Tarararara, ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Tarararara, ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Jestem pod ogromnym wrażeniem Pani talentu i przekazu Pani obrazów. Pięknie za to dziękuję w imieniu swoim i pracowników. To była ogromna przyjemność współpraca z Panią. Poprzez te informacje, które Pani Magda przekazywała. Są też artyści, że tak powiem, trudni, a z Panią było wszystko tak płynnie, muzycznie. Dziękuję pięknie, gratuluję.
Ja również jako kurator wystawy bardzo chciałam Pani w tym momencie podziękować za udostępnienie tych niezwykłych utworów. Myślę, że Pani Anna opowie troszeczkę więcej, jak to się stało już, kiedy przejdziemy na wystawę i będziemy ją wspólnie zwiedzać.
Motywację, którą będziemy mogli przeczytać niebawem. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, te bezdroża prowadzące z Zawiercia do Będzina, tą atmosferę usłyszeliśmy przed chwilą. Naprawdę gratuluję utalentowionej młodzieży. Pięknie śpiewa i te piosenki oddają takie błądzenie, poszukiwanie. To wszystko jest widoczne w Pani pięknych obrazach. A do tego myślę, że piękna poezja.
Każde miejsce jest właśnie... To, co zapamiętałam, to utrwaliłam właśnie na tych woskach.
Zapraszamy.
Zamek Będziński. Chciałam bardzo uwiecznić, no jak to wyszło, tak wyszło. No też jest, tak jest woskiem. Ruiny pałacu we Włodowicach. Spojrzałam na pałac w inny sposób. Tak, spojrzałam w inny sposób. No, jest okiennik. Jest Mirów.
Do zwiedzania, a później na kawę i na coś słodkiego.
Słodkiego. No na słodkiego to ja może od razu
Jeszcze po serduszku.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie. Poczekaj, bo
Ja również powiedziałam, że to
Coś trzyma tylko w ręku.
A tu Jola idzie, o, proszę.
A tu jeszcze Jola. Dziękujemy. Koniec sesji.